Siemaneczko, z tej strony Mati. A dzisiaj przedstawię wam moje ustawienia, jakie sobie stworzyłem do, do jazdy w Assetto na, na padzie. Głównie to jest do driftu, bo do tego to się chyba tylko nadaje. A ogólnie koncepcja jest taka, że przypisujesz sobie e, pada do ustawienia kierownicy, co pozwala ci mieć sprzęgło w analogu. Więc tak, do sterowania przypisuję sobie lewy analog, pedał przyspieszenia. Spust prawy, tutaj dajemy sobie od razu na pięćdziesiąt. Mhm. Ok, dajemy jeszcze invert do tego. Odwracamy oś i super jest to. Hamulec. Lewy spust. To jest ważne, żeby to tutaj nadusić, no apply to all. Ok, tutaj też trzeba dać pięćdziesiąt, żeby ładnie zbierało. Super. No i sprzęgło. Prawa gałka do góry w moim przypadku. Super, super. Tutaj też damy pięćdziesiąt. Tak, i do tego jeszcze invert. O, moment, żeby zniknął. O, ok. No i teraz przyciski, które na przykład mnie interesują, to jest tak, bieg w górę, bieg w dół i do tego jeszcze ręczny. Ok. Eee, no to są tutaj takie najważniejsze, resztę sobie jak ktoś tam chce sobie pobinduje tak jak chce. To nie jest ważne. Ok. Save. Pad, kierownica. Tak. No to stestujmy to. Ok, tutaj są moje takie ustawienia pod drift, jak chciał. Wszystkie systemy wyłączone. Damage na sto procent, zużycie opon i rozgrzane opony, nie? Ok.
Perfect, and I don't deserve it. But only if I could make you mine, I would hold on close, would have you by my side. If I could do, I could do, I could do anything to make you mine. I would try, I would try, I would try, because you make me leave my problems behind.
Dobra. Mamy to.
If I could do, I could do,
Yy, tutaj są moje jakieś ustawienia pod drift, takie na których jeżdżę na kierownicy, opona uliczna, takie ciśnienie przelecę, po prostu ktoś będzie chciał, to się zatrzyma. Tak ustawiona zbieżność i kąt pochylenia koła, tak twardość zawieszenia ustawiona i, i o. No. Ogólnie No to tak, kurczę, nie mogę sobie włączyć, o, mogę. Wygląda to trochę kapotycznie, tak jak ta kierownica lata, nie? Ale to szybkie kontry są teraz. Widzimy, że blokują się koła. I zaraz pokażę, co zrobić, żeby zminimalizować ten efekt. Na początek pokażę wam, jak to jedzie. Albo, proszę bardzo, prawa gałka jest sprzęgiełko. Możemy sobie wbić bieg. Zrobić odcinę. Ogólnie to jazda na tym padzie jest taka, no nie wiem, to było jedyne ustawienie, które mnie satysfakcjonowało, gdy jeszcze nie dorobiłem się kierownicy. I po prostu, ale byłem tak zajarany na Assetto, że musiałem jeździć na padzie. No, no więc to tak wygląda, nie? No i generalnie problem jest trochę taki, że ciężko, ciężko jest tu osiągać duże prędkości. Koła się szybko... Oj, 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 oj. No tak. Jeszcze raz. No ale ogólnie, e, że silnik nam się nie uszkadza, to w biegi normalnie sobie ja na przykład wbijam bez sprzęgła. A sprzęgło używam do tego, do czego jest potrzebne w, zakrę-, w naukach, nie? Żeby tam trochę odciążyć dyferencjał, znaczy wał. No i da się jakoś takie porobić sobie for fun. Jak mi się czasami nie chce podpinać kierownicy, a po prostu chciałbym sobie podjeździć, to sobie odpalę to na padzie. Może pokażę coś ciaśniejszego, że da się. Ogólnie to, co jest najważniejsze, to, to i tak trzeba opanować troszeczkę samą jazdę, sam, samą sobie, nie? Wiesz, jakieś podstawy mieć, żeby wiedzieć, co się z autem kiedy dzieje, no to wtedy możesz sobie coś tworzyć przy pomocy narzędzi, które posiadasz. Tak naprawdę to, e, to na tym padzie można robić szybsze kontry niż jeżeli ktoś w ogóle nie potrafi machać szybko rączkami na kierownicy. To może sobie tutaj szybko kontrować, bo ten świr za tą kierownicą, zobaczcie, jak macha tą tymi łapkami. No i taka jazda na tych ustawieniach robi się trochę jak jazda jak w Forzie, nie?
O! To się wyklepie. Może troszeczkę przyciszę tą o, oponki. I zrobimy jeszcze kilka boków jakichś. Gdy opony się już ostatecznie rozgrzają, to jest w ogóle już malinka, nie? Tylko no właśnie. Spójrzcie sobie na, na lewy dolny róg, na pracę pedału przyspieszenia, nie? Bo to jest też dość istotne, że na ustawienia nie zrobię z ciebie Boga, to, to tak naprawdę mógłbym tutaj może i włączyć podstawowe ustawienia i też by coś się zdało, no ale na tych, no mi się dobrze na tych lata, tak for fun. Do ścigania się to chyba się w ogóle nie nadają. Do ścigania się, jeżeli ktoś chce się ścigać, sobie jakieś tam hotlapy robić just for fun, to polecam jazdę ze stabilizacją jazdy, bo tak to, to można się zrazić. Tak, no jeszcze to, co bym chciał pokazać, to mm, suwak skały jest tam jak taki jeden, który odpowiada za to, jaki mamy wychył koła. Teraz przy maksymalnym skręcie analogu łatwo te koła się blokują i wyhamowują nam samochód i wpadamy w podsterowność, prawda? Jest na to rozwiązanie takie, że wejdźmy sobie. Ok. Przejdziemy do ustawień i tutaj o, ten suwak skal przesuniemy sobie na przykład na, nie wiem, osiemdziesiąt dziewięć procent. Spróbujmy tyle. Ok. O. Ok, i teraz o, przy maksymalnym wychyle analoga koło już nie jest a, w największym możliwym skręcie, czyli troszeczkę mniej się blokuje, nie? Więc, więc przy tym ustawieniu można sobie troszeczkę się pobawić. Po prostu chodzi mi o to, żeby mm, przy tym ustawieniu takim jak mam teraz, łatwiej troszeczkę ten samochód prowadzić, jak ty tak sobie stukasz tym analogiem lewo-prawo, że nie zawsze blokujesz koła, no i w tych łukach troszeczkę trzeba więcej uważać, ale jest chyba kapkę łatwiej.
No tak, to było słabe, ale... No tak. No i na finał jeszcze urwana dupa. No tak. Więc jak coś, jak ci to pomogło, spodobało ci się, to proszę subskrypcja, mordeczko, like, komentarz. Najważniejszy byłby dla mnie komentarz, żeby, żebyś napisał co tam, jakie masz swoje uwagi. No i tyle. Ogień na tłoki. Ćwiczcie, je, jeździcie. A jak będzie nas więcej, to stworzymy sobie grupkę i będziemy sobie latali boczkiem. Pokazuję głównie tą B M kę, bo, bo jest to dodat-, ten, e, samochód z podstawki, więc jeżeli ktoś jeszcze nie potrafi tam sobie się bawić w modę i tym bardziej niech lepiej się nauczy na tym, na tym, tym gruziku. Tak jak patrzę w tej chwili, to można by troszeczkę zwiększyć twardość zawieszenia może, żeby ta buda tak aż tak się nie chybotała, bo wygląda to strasznie, no ale tak jak widzicie, nawet tu da się porobić fajne łuczki. Trójka na odcinie ciągle, stówka na liczniku. Nawet już można by było w czwórę przechodzić, ale na spokojnie odciążamy sprzęgiełko. Ostatnią pętlę sobie spróbujmy. No, więc to by było na tyle. To jest moje ustawienie podpada. Ocencie sami, czy ten to, to jest w ogóle według was poprawne prowadzenie driftu, jazdy w uślizgu. Bo to, co jest najważniejsze w drifcie, to nie żeby auto prowadziło ciebie, tylko żebyś ty prowadził furkę, nie? Nie doprowadzanie do, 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 do jakichś power slide'ów jak pod Biedroną, tylko to ty musisz cały czas wiedzieć, co się dzieje swoim samochodem. Czyli na całej szerokości toru ciągłe palenie laka.
To właśnie widać tutaj, jak na maksa skręcam koła, że samochód spowalnia się, to właśnie ze względu na to, że, tak, że blokują się te koła, no ale no na to nie ma wyjścia, nie? Bo na ustawieniach, mm, jak gra widzi kontroler jako kontroler, kontroler, to jakoś to nie wiem, dziwnie jest to ustawić. Ta fajera się tak kręci. Tu mamy szybkie kontry. Wystarczy troszeczkę opanować sobie samą jazdę. Myślę, że dałoby się tutaj normalne parki po-, pokleić. Szybkie przejście. Ogólnie jest jeszcze taki myk, że przy tym przypisaniu, jak mam teraz gaz do opór, nie? To spójrzcie, że wciskam hamulec. Znaczy dobra, pokażę to na prostej. Jadę, mam gaz, wciskam hamulec. To zbija mi za każdym razem gaz. To chodzi o to ustawienie tego, że to jest w taki sposób ustawione, a nie inaczej, że mamy, że lewy i prawy spust widzi tak jako jakby, jako jeden bind. Więc, ale tak jak, jak już puszczę gaz, to widać, że się zapalają światła i normalnie on wciska ten hamulec i to widać po lewo, prawda? Próbuję teraz wpaść tutaj z dohamowaniem, zabiera mi gaz, o, i nie włącza się hamulec dopiero po chwili. Jak puszczę gaz. Dobra. Więc tak, to by było na tyle, ziomeczki. To jest B M W E trzydzieści, rocznik osiemdziesiąty szósty, tak jak widać, ja jestem Don Meteor. No i co? Pozdrawiam, zapraszam, subskrybujcie. Halo mordy.